Cześć! Bardzo się cieszę, że mnóstwo osób, które obejrzały poprzedni odcinek, zaczynający się dosyć kontrowersyjnie, a tak właśnie to miało być, wyraża taką samą opinię o grze polskiej reprezentacji w Pradze, jaką wyraziłem bardzo, bardzo dosadnie ja. Dziękuję wam za podobne opinie. Lepiej się z tym czuję, nie jestem osamotniony, bo myślałem, że tylko ja tak to widzę, ale skoro tyle tysięcy ludzi widzi to podobnie i kilkaset osób zawarło to w swoich wpisach pod filmem, pod programem, to znaczy, że ze mną nie jest jeszcze tak najgorzej. Mecz w Pradze to skandal w wykonaniu polskich piłkarzy. No a teraz przejdźmy z racji na mój strój, czyli szalik biało-czerwony, do meczu Polska-Albania. Jeżeli myślicie, że dam się zmanipulować zwycięstwem nad Albanią 1-0 i że jestem z tego powodu zadowolony, no to się mylicie. To był kolejny bardzo słaby mecz w wykonaniu polskich piłkarzy. To było najmniejsze, no bo każdy wie, że 1-0 to jest najmniejsze zwycięstwo. Chodzi mi o jednobramkowe, bo może być 3-2. I też jest jednobramkowe, ale najskromniejsze zwycięstwo z Albanią. Z Albanią. Wiem, tak, wiem, znam te niektóre tłumaczenia, że już dzisiaj nie ma słabych drużyn, że poziom się wyrównał, że nie należy żyć przeszłością, kiedy to Albania, Mołdawia, Liechtenstein, Luksemburg, Księstwo Monako, Gibraltar, Kosowo, że grały bardzo słabo. Kosowo dopiero od niedawna występuje pod swoją flagą. I znam te opowieści, znam te wszystkie te opowieści, że nie ma słabych drużyn. No nie ma. No nie ma, no nie ma słabych drużyn poza czasami występami Polski. 1-0 i gdybyśmy zastanawiali się nad tym, co jest ważniejsze, 3 punkty, zwycięstwo czy styl, no to zawsze zwycięstwo. Zawsze.
Natomiast takie zwycięstwo nie daje, nie wlewa, nie upoważnia do optymizmu przed kolejnymi meczami. Taki fart w losowaniu tej grupy, jaki miała Polska, to chyba się nie zdarza albo zdarza się raz na kilkanaście losowań. Mołdawia, Wyspy Owcze, no pewnie sobie poradzimy. I styl znów nie będzie ważny. Po Pradze jeszcze mam zgagę, po Pradze jeszcze mi się odbija. No ale Albania miała to wszystko przykryć. Niczego nie przykryła. Niczego nie przykryła. Fatalnie gramy i nie ma co sobie dupy zawracać, że jest inaczej. Teraz taka refleksja na temat trenera Santosa. Tak się chłop zmęczył pracą z reprezentacją. Tak się selekcjoner wykończył psychicznie, fizycznie i wszystko jedno jak, że tuż po meczu z Albanią wyjechał sobie z Polski, bo się zmęczył. Odpoczywa. Odpoczywa pan selekcjoner. Po czym pan odpoczywa? Po czym? Po tej żenadzie dwumeczowej? Jednej kosmicznej, drugiej prawie żenadzie. Po czym pan odpoczywa? Kasy pan bierze nieprawdopodobne ilości i pan odpoczywa? Nie ogląda pan polskiej ligi? Wiem, no nie ogląda pan polskiej ligi, bo polska liga jest według pana nie do oglądania i jedynie dwóch czy trzech piłkarzy z tej polskiej ligi pan bierze pod uwagę. No akurat jeden z nich, obrońca Lecha Poznań, w meczu z Albanią zagrał bardzo dobrze i być może wywalczył sobie miejsce w reprezentacji. Zmęczył się pan już. Już się pan zmęczył! Zaległa sprawa dotyczy przeprosin Roberta Lewandowskiego za tą skandaliczną aferę premiową, którą próbowano zataić, ukryć, kłamano na ten temat, mieszano kibicom w głowach. Chcieliśmy, nie chcieliśmy, to nie nasz pomysł, to nic o tym nie wiemy, nie było żadnej kłótni. Brawo, brawo dla bramkarza Skorupskiego. Jak ma na imię Adam Skorupski? Dla Łukasza Skorupskiego. Brawo, Łukasz Skorupski, że powiedziałeś to, co powiedziałeś. No i objawia się kapitan reprezentacji Robert Lewandowski i przeprasza. I przeprasza kibiców za to zamieszanie niepotrzebne. Twierdzi, że reprezentanci nie są skłóceni. Szanowny, najlepszy polski piłkarzu, niektórzy twierdzą, że w historii, niektórzy twierdzą, że najlepszy po prostu. A jakby reprezentacja grała za pół roku? Trudno to sobie wyobrazić, ale powiedzmy, to co za pół roku byś przeprosił?
Czy kiedy byś przeprosił? Dlaczego nie przeprosiłeś zaraz, prawie zaraz, po tej całej skandalicznej, kurskiej, premiowej, bezczelnej aferze? Tylko czekałeś tyle czasu, żeby przeprosić kibiców. Masz tam doradców 150, 200, każdy jest geniuszem PR-u, każdy jest geniuszem mediów. Teraz dopiero? Dlaczego nie wcześniej? Dlaczego? Obłuda wasza, wasza piłkarska obłuda to jest kosmos obłudy. Mecz Legia Raków to takie spotkanie, na które się czeka i po którym ręce same składają się do braw. Chodzi i o Legię, i o Raków. Bardzo dobry mecz, jakiego od niepamiętnych czasów nie oglądałem. Nawet ja, krytyk, sceptyk, zrzędzący dziadek, jak niektórzy piszą, był tym meczem usatysfakcjonowany, a tym bardziej, że Legia to spotkanie wygrała, nie straciła w związku z tym szansy na mistrzostwo, 6 punktów przewagi. Wyliczają specjaliści, że nawet 7, bo bezpośrednie mecze są dla Rakowa, bo w pierwszym meczu w Częstochowie wyższa wygrana Rakowa niż tu w Warszawie Legii, ale chociaż było na co popatrzeć. Raz na ileś miesięcy, może raz w sezonie, może raz w rundzie jest taki mecz. A dlaczego nie częściej? No dlatego nie częściej, że grają w polskiej lidze, w polskiej ekstraklasie piłkarze tacy, jacy grają. No i to jest niemożliwe, żeby takie mecze były częściej. Akurat ten, nawet dla mnie, powtarzam, osoby znudzonej piłką, zniesmaczonej, mającej już w dużym, w większym, głębszym, szerszym poważaniu całą tą piłkę, to był bardzo fajny mecz. Obejrzałem od początku do końca, co często mi się nie zdarza. Legia w kapitalnej dyspozycji, przepiękne bramki, Pekarta na przykład, kapitalne uderzenie, ten ruch głową, ojejku, jakbym siebie widział na podwórku. <laughs> Oczywiście na podwórku. No i zwycięstwo i ten wnerwiony trener Marek Papszun, nie mam nic do niego, uważam go za dobrego trenera i wnerwiony, chodzący, to miło było, panie Marku, miło było popatrzeć, jak pan się jak pan się denerwuje. Na trybunach, jak to najczęściej w wykonaniu kibiców Legii, rewelacja. Byli na tym meczu moi znajomi z Anglii.
W szoku, w pozytywnym szoku. Powiedzieli, że warto było przyjeżdżać. Oczywiście nie tylko na sam mecz, ale jeszcze jakieś inne sprawy, ale w dużym stopniu na mecz. Chodzą tam w Anglii na mecze, oglądają. Mówią, takiej atmosfery, jaką na Legii widzieli w meczu z Rakowem, Anglicy nie dorównują do kostek, do pięt. W ogóle nie dorównują. Bardzo dobry mecz, znakomity wynik dla Legii i gratuluję Legio, że jeszcze nie odpadłaś z walki o mistrzostwo. 6 punktów, 7, bo tam te mecze bezpośrednie lepsze dla Rakowa. No i żyjemy nadzieją w myśl powiedzenia, że nadzieja umiera ostatnia. Po ostatniej kolejce ligowej oberwało się sędziom szczególnie na dwóch stadionach. W Poznaniu mnóstwo pretensji do arbitra tego spotkania i z tego, co już można było przeczytać chyba na portalu Meczyki, chyba, a może na pewno, to sędzia Raczkowski nie będzie sędziował już spotkań Lecha do końca tego sezonu. No i wiele uwag trenera Cracovii, Jacka Zielińskiego, do arbitra meczu w Krakowie. Bardzo ostre wypowiedzi trenera Lecha, piłkarzy Lecha. Jeden akurat tłumaczy to, że każdy się myli. Z piłkarzy Lecha tłumaczy sędziego, że każdy się myli. No i sędzia się też mógł pomylić, ale ogólnie miażdżąca krytyka. No i bardzo ostre słowa szkoleniowca Cracovii. Jakie będą losy sędziego, który sędziował spotkanie w Krakowie, nie wiemy. Sędzia z Poznania nie będzie już rozjemcą, jak to się mówi, spotkań Lecha w tym sezonie. Ale to jest dosyć łatwa wymówka zwalać na sędziego. Jeśli nawet popełnili błędy, na pewnie popełnili, skoro jest takie zamieszanie, no to panowie piłkarze, panowie trenerzy, a wy nie popełniacie, wy jesteście tacy zawsze. Ja myślę, że więcej błędów popełniacie wy niż sędziowie, no ale teraz w tej kolejce na tych dwóch stadionach zadyma z sędziami niesamowita. Teraz trochę zaległości. Teraz trochę zaległości, bo o tym nie mówiłem. Doszło do zmian szkoleniowców w Górniku Zabrze, w Stali Mielec, w Lechii Gdańsk.
Apeluję do prezesów. Apeluję po raz nie wiem który do prezesów. Zamiast zwalniać trenerów, wyjebcie piłkarzy. Ale oczywiście łatwiej jest zwolnić trenerów. Jasna sprawa, nigdy nie było inaczej. Zawsze ofiarą słabości drużyny jest trener. No i tak się stało w Mielcu, w Zabrzu, w Gdańsku. W Zabrzu są jaja. Trenera Urbana kiedyś 9 miesięcy temu wywalono i cały czas zaprzeczają, że to przez konflikt z Podolskim. Raczej kierują podejrzenia na konflikt z ówczesnym prezesem Górnika. O Podolskim, jak wszyscy zorientowani wiedzą, że tam Podolski w Górniku rządzi. Bardzo rządzi lub czasami jak mu się chce mniej rządzić, to mniej rządzi, ale rządzi. Trener Urban się nie nadawał, nagle po 9 miesiącach trener Urban już się nadaje. Oczywiście ma kontrakt, płacono mu przez te 9 miesięcy za istnienie, skoro go zwolniono, takie zasady, też takie chore albo nie chore, dziwne zasady w piłce. No i trener Urban już teraz się nadaje. Już teraz będzie ratował Górnika przed spadkiem do niższej ligi. Pierwszy mecz nie bardzo, z Piastem porażka. Panowie prezesi, ile mam apelować? Ile mam wam wkładać do łbów? Wy piłkarzy dla przykładu, a nie trenerów. Trener Adam Majewski, zwolniony ze Stali Mielec, wycisnął z tej drużyny maksa. I za mało było. Podziękowaliście mu. Piłkarzy wywalać, a nie trenerów. Jasne ku... Cały czas, cały czas, tylko musicie mnie zrozumieć, że to jest strasznie delikatny temat. Ja bym się naraził niezliczonej ilości piłkarzy, gdybym poruszył ten temat tak, jak chcę to zrobić. Kusi mnie, żeby o żonach, o dziewczynach, o kochankach piłkarzy coś powiedzieć, ale nie coś, tak, wiecie, tak żeby zadrżał świat w posadach. No ale cały czas mam obawy. Rozumiecie dlaczego? Przecież by mnie zniszczyli, zjedliby mnie, bym no, musiał gdzieś na Madagaskar wyjechać. Ale bez nazwisk, a szykuję się z nazwiskami. Ale cały czas się szykuję, się nie mogę wyszykować. No przeczytałem kolejne jakieś tam internetowe informacje. Żona jednego piłkarza, laluńka, lalunieczka, bo większość z nich to takie, polubiła zdjęcie żony drugiego piłkarza. Laluśki takiej, o Jezu, takiej. I tak się polubiły nawzajem. Ta odpisała tej dziękuję, a tamta napisała tamta, jesteś wspaniała, jaki masz gust. Cześć.